Hej, hej kochani! Z tej strony Tiariell, witam się z Wami w czwartym odcinku Osobliwych Historii razem z naszą Mają, która wstała cała zarumieniona po wczorajszym wieczorze. Ma wspomnienie pierwszego barabara, pierwszy pocałunek. Yy, tutaj ktoś w pobliżu sprawia, że się rumienię. Yy, I to nie był najlepszy pocałunek, jak dobrze tutaj widzę. Chciałabym, kochani, Wam pokazać od razu, bo dzięki Nami, dziękuję Nami bardzo, znalazłam sposób, znaczy Nami mi go podpowiedziała, jak można usunąć te takie tutaj rzeczy, których nie mogłam zabrać. Wystarczy zrobić to z shiftem zniszcz obiekt. Proszę bardzo. I wszystko, czego nie możecie usunąć, tak będziecie mogli się tego pozbyć. Świetnie działa. Dobra, kochana, zacznij może od zebrania tutaj wszystkiego. Zbierz cały plon. Zaraz zajmiemy się naszym Wesleyem. Spróbujesz jeszcze trochę rzeczy posprzedawać, kochana. Wejdziemy w ogóle do trybu budowania, bo tam y, nasza Maja ma sporo rzeczy, które znalazła w... Tego dalej, to drzewo chyba nie będzie nam działać. Które znalazła w śmietnikach i zaraz może tam się właśnie przeniesiemy. Powolutku będziemy tutaj mogli nad czymś coś kombinować. Dobra, to widzę się z Wami zaraz w trybie budowania. Jednak coś mi się wydawało i Maja ma tylko jedną kuchenkę, wartą wprawdzie trzy tysiące, ale ją sobie zostawimy. Może będzie jej używała, jak już będzie miała taką możliwość. My sobie wejdziemy tutaj może i poszukamy jakiegoś stołu do majsterkowania, bo to by nam się przydało bardzo. Zaraz zobaczymy, gdzie tutaj będziemy, jaki tutaj stół się przyda, bo musimy rozwinąć naszą Mają właśnie majsterkowanie. No, dobra. Na wiele cię stać nie będzie, kochana, ale jakiś stół do majsterkowania na pewno tu mamy. A może taki? Taki prosty by pasował do naszej Mai? Tak mi się wydaje. Postawimy go sobie tu. I jeszcze chciałam zobaczyć, gdzie tu mogą być te takie małe turystyczne lodówki. A może tu będą zajęcia poza domem. W zajęciach poza domem mogą być właśnie lodówki, takie małe turystyczne. O, to jest chyba tak, przenośna lodówka, dobra. I może weźmiemy sobie taką.
Myślę, że to jedna z pierwszych rzeczy, którą Maja by sobie właśnie kupiła. To przenośna lodówka. Dobra. No poszaleliśmy. To wracamy do trybu życia. Dobra. Jesteśmy już tutaj. Chciałabym, kochana, żebyś może... Możesz coś tu nawozić. Zaraz zobaczymy. Tu też chyba nie masz nic do nawożenia. Dobra, to najpierw zajmij się naszym Wesleyem. Pobaw się z nim chwilkę. Chodź, chodź, chodź. Aha. Czy mi się wydawało, czy ja widziałam grzechotkę? Wesley wszedł sobie w krzak pietruszki. Nie no, mam nadzieję, że Maju, no to był tylko raz. Czy ty chcesz mi powiedzieć, że za pierwszym razem już... Hmm. Nie no, tu na razie nic nie mamy. Może nie. Dobra. Chciałabym, żebyś trochę tutaj coś porobiła. Zrób rzeźbę. O, zrób filcie, fi, flirciarską rzeźbę, będziesz mogła je powystawiać. Bo rozpoczniemy sprzedaż garażową. Chciałabym, żeby Maja dzisiaj się wybrała do sklepu. Może udałoby się jej coś kupić. Potrzebuję trochę nowych ciuchów. No dawaj, dawaj. Dobra. Robimy flirciarską rzeźbę. Charakterystyka twórcy. Maja jest twórczynią. Sprawia jej przyjemność wytwarzania obiektów w fabrykatorze na stole stolarskim i przy stanowisku do produkcji świec. Będzie odczuwać smutek, jeżeli przez dłuższy czas nic nie robi. I zrób rzeźbę konia jeszcze. Potem byś może sobie zjadła coś na szybko. A masz też jakieś niestandardowe tu przysmaki. Ale może weźmiemy z normalnych. Zjedz coś na szybko.
Sipoy.
Mm, musli zjesz sobie. Myślę, że to będzie dobre. I spróbujemy jeszcze raz coś posprzedawać. Jest, stworzyłaś rzeźbę konia. A teraz sobie zjedz musli. I jeszcze może go przytulisz, pogłaszczesz i poprosisz o załatwienie.
Aw.
A potem mam nadzieję, że zjesz to musli. Nauczył się siusiać na zewnątrz. No jestem dumna z ciebie, Wesley. My cały czas jesteśmy na zewnątrz, ale przyda nam się to później. Czy oprócz siku będzie coś jeszcze? Będzie. Świetnie, bo będziemy mieli czym nawozić. Yy, to podnieś. To wyrzuć. O, Sven dzwoni. Hej, mam ochotę spróbować czegoś ekscytującego, czegoś w stylu zmiany pracy. Co sądzisz? Lepiej tego nie rób, bo ja nie chcę, żebyś zmieniał pracę, bo jesteś bezrobotny i dla mnie tak powinno zostać. O, są nasze kotełki.
Mają jedzonko, no w tych miskach są. Będą jadły i tak pewnie jedzenie Wesleya. Dobra. Mm. Obejrzyj wyposażenie. Jeszcze tam coś masz. Chciałabym, żebyśmy tu dodali to i tu dodali to. I ciekawa jestem, czy teraz nam się wyłoży towar na stoisko. Chodź, Maju. Wyłóż towar na stoisko. O, konia postawiliśmy. Dobra. Obsługuj. I rozpocznij sprzedaż garażową. Chodźcie, kochani. Teraz dodatkowo, o, tu też jakiś kotełek. Marcello. Marcella jeszcze chyba u nas nie było. Też śmieszny. Jakie ma uszy. Zobaczymy, czy ktoś przyjdzie, bo tego to chyba już znamy. Co to za kotełek? Kenneth. O, dobrze. Ktoś jest. Zachęcaj tutaj. Zachwalaj towar. Proszę bardzo. A jeszcze tu mamy te rzeczy, też będziemy mogli coś z nimi zrobić. Mów, że masz piękne towary. Nie wiem, czemu ludzie nie lubią tego zachwalania towarów. O, ta simeczka chyba Giselle jest w ciąży, tak mi się wydaje. O, Maja i Giselle chyba się polubią. No to spróbujemy się z nią przywitać. Skoro mamy się przyjazne powitanie. O, zobaczcie, znowu przyszła. Tak, na pewno Giselle jest w ciąży. Yy, przyszła Bridget. Zapytaj jej, jak minął dzień. O, tak, widać, że się polubiły. Dobra. Pożartuj sobie trochę. Yy, też bym była zła, jakbym się ubrała na ulicę tak jak pani. Entuzjazmuj się ogrodnictwem. Dobra. Ktoś kupił naszą rzeźbę. Dobra. Mm, to może możesz wyłożyć nową. Dobra, weźmy, wyłóż towar na stoisko. Może możemy dołożyć tamtą rzeźbę. A jakbyśmy podnieśli ceny, zróbmy trzysta procent. W końcu to są luksusowe rzeczy. O, Sven znowu dzwoni. Że ja i Paul lepiej poznać. Myślisz, że warto raz na jakiś czas się z nim spotkać? Nie radzę. Czasem te są naprawdę tak głupie, te telefony. No coś tam już zarobiliśmy, no. Może jeszcze ktoś coś kupi. Dobra, rozmawiaj o zimnej pogodzie. Popraw humor. O! Coś kupiłaś? Czy mi się wydawało? Tak, kupiłaś coś, super. I znowu ktoś coś kupił. Tylko czemu mi pieniądze się nie dokładają? Czy te rzeczy były za darmo? Czy oni sobie po prostu wzięli i nam ukradli? No przynajmniej dużo osób dzisiaj przyszło. O, z Ewą też się chyba polubimy. No to byłoby fajnie. No dobrze, kochani, chyba więcej nie zarobimy. Będziemy kończyć. I myślę, że wybierzemy się Nikt nam, mam nadzieję, nic tu nie ukradnie. Mm, po pierwsze tu coś było do zebrania. Może się uda. Zbierz wosk. To idź zbierz wosk i wybierzemy się najpierw gdzieś, żeby się e, trochę odświeżyć. Już dosyć obsługiwania stoiska Maja. I skorzystać przede wszystkim z łazienki. Dobra. Tak już lecimy, kochana. Lecimy, lecimy. Podróżuj. Jesteśmy już na miejscu i Maja bardzo musi pilnie skorzystać z łazienki, a ja wzięłam za wysoko. Chodź, kochana, tutaj. Bardzo cię proszę. Mm, aha, mamy wymiotuj. No pięknie. No, naprawdę, Maju, jesteś z siebie dumna. Co ty tu masz? Powiedzenie kocham cię. No, chyba ona jest szczęśliwa. Chociaż nie wiem, jak my się utrzymamy i gdzie dziecko będzie mieszkać. Maja, szybko, żebyś tym razem zdążyła, proszę cię. Chodź, chodź, chodź. Pan, który niesie nie wiadomo co, niech sobie stąd idzie. A potem umyjesz zęby i oczywiście ręce. Jakże mogłoby być inaczej. I nie wiem, co myślicie, kochani, ale ja bym chciała się upewnić. No i spróbuj, Maju. Zrób test ciążowy. Coś czujesz, że jest inaczej. Dobra. Mhm. No tak. Gratulacje. Maja i je za dwoje. No pięknie. Idź umyj ręce jeszcze po tym teście. O! Sven przyszedł. Gdzie on jest? Patrz, jakby... A nie, czy ty może go będziesz szukała, bo chcesz mu powiedzieć. Zaraz zobaczymy. Czy on tu jest, czy ty... Czy ty gdzieś będziesz do niego szła? Nie wiem gdzie. No ciekawa jestem, gdzie ty wędrujesz, kochana. Powędrujemy z nią trochę. A był Sven, proszę bardzo, może jej szukał. No pięknie. Urocze, czy będziesz się dzielić z nim wielkimi wieściami? Sven, no jak ci to powiedzieć? Mhm. No wydaje się, zobaczcie, wydaje się szczęśliwy. Maja też wydaje się szczęśliwa. W ogóle się nie przejmuje, że nie ma dachu nad głową, tylko namiot. Sven też wydaje się po prostu przeszczęśliwy. Jakby posiadanie dziecka teraz właśnie było spełnieniem jego marzeń. No dobra. No, jeden raz w koszu na śmiecie wystarczył. No dobrze, no to może w takim razie mm, poznaj go jeszcze, zdobyto. Wspaniale było spędzać czas z tobą. Będzie co wspominać i z pewnością czeka nas jeszcze wiele wspaniałych wspólnych chwil. No, porozmawiaj o ciąży z nim. O, jest friganinem, jak pięknie. Zapytaj, czym wy wykarmicie to dziecko. O, to jest świetny pomysł.
Bardzo dobre pytanie. O, zobaczcie, tutaj mamy, już wiemy, znamy wszystkie cechy Svena. Jest aktywny, jest romantykiem, złotą rączką, uwielbia naturę i friganin. To pewnie dlatego się tak y, polubili. Mają wzajemną sympatię. Z wielkiej przyjaźni wykiel-, wykiełkowała nieprzemijająca miłość i wspaniałą chemię. I zakochana po uszy nasza Maja już jest. No dobrze. O, proszę. Widać, że ich ciągnie do siebie i to bardzo. Nie, nie będziesz tu rozmawiała z jakimś facetem, który cię przejechał. Może w takim razie, Maju kochana, hmm, gdzie tu mamy romantyczne? Porozmawiajcie o wspólnej przyszłości. Bardzo dobrze. Tu byśmy musieli... Aha, dobra. I może byście wybrali się razem do sklepu. To byłby dobry pomysł. Podróżuj tutaj ze Svenem. I jesteśmy razem. Co tutaj? Budowanie relacji jest trudne. Budowanie relacji nie jest łatwe, ale ci simowie porozmawiali ze sobą na ten temat. Teraz pozostały już tylko dwie opcje. Podążać wspólną drogą lub, lub rozstać się. Idź do przodu lub zerwij. Co powinieneś zrobić? No myślę, że na pewno nie będą ze sobą zrywać. Wręcz przeciwnie. No powiedz mu, że go kochasz. Ja też cię kocham. No tak myślę. No podziel się wielkimi wieściami. Już niby to zrobiłaś, ale... A my w tym czasie chciałabym, żebyśmy... Tutaj, o, mamy panią, która sprzedaje. Co my tutaj możemy kupić? Zaraz sobie popatrzymy. To jest oczywiście sklep pobrany z galerii. Sklep, który jest też pralnią. Ciekawe, ile takie, o, moglibyśmy tutaj kupić panele. Chciałabym, żeby część rzeczy właśnie kupowali tutaj. Tutaj możemy sobie kupić, kochani, farmę do jedwabników. To jest nowa. Tutaj możemy robić jedwab, bo jest strasznie droga. Może kupimy sobie dzisiaj farmę takich owadów. A tutaj na dole mamy oczywiście ubrania. Chciałabym, żeby Maja sobie kupiła coś nowego. Hmm, co tu możemy? Taki strój możemy, taki strój możemy i taki strój możemy. dwieście osiemnaście. Ten też wszystkie dwieście osiemnaście chyba. To zaraz może sobie przymierzymy i jest tutaj też pralnia. Muszę postawić kosz na pranie na, na parceli u Mai i na razie by przychodzili sobie czasem tutaj prać, zanim się dorobią. To zaraz też coś tu zobaczymy. Mamy tutaj też są pakiety nasion. To też może sobie coś kupimy. Napełnij tutaj, obejrzyj, obejrzyj razem. O, a tutaj postawiłam tą maszynę do pączków. Możemy też, widzę, tutaj kupować odkurzacze. Są też jakieś automaty. Co w tych automatach możemy? Tu możemy kupić drinki. Tu ciepłe jedzenie i napoje. A tu Też jakieś yy, napoje. Dobra. To chodźcie może, podejdźcie tutaj razem. Zastanawiam się, chyba ten strój kupię Mai na razie. Maja oczywiście nie będzie się jakoś specjalnie stroiła, to nie jest jej styl. Mam nadzieję, że idziecie. Tak, idziecie. I chciałabym jej chyba kupić tą fermę robaków. O czym wy tu możecie porozmawiać? Powiedz mu, że sprawia, że jesteś szczęśliwa i zaraz poszukamy jakichś innych jeszcze tematów do rozmów. Przyjazne, przyjazne. O, co na obiad możesz się go zapytać? <laughs> Że coś byście... Z... O, widzicie? Mamy tutaj te z ubraniami. To są z cechy parceli pralnia. Dyskutuj, o, dyskutuj o środkach zmiękczających, bo chciałabym Mai zmienić trochę ten sweter, żeby był czystszy, żeby było widać, że była w pralni. Narzekaj na zmiany hormonalne, to może jeszcze nie. Omów techniki prania, pomysły na wymianę nazwy, to chyba powinno być na nazwę dla dziecka, o imię dla dziecka. Dobra, i porozmawiaj o produktach spożywczych. O, pani sprzedawczyni sobie tańczy, a tu pani sobie strój przymierzyła. Ty, kochana, chciałabym, żebyś przymierzyła sobie ten strój. A, bo się zamienili, teraz sprzedawcą jest Alex. No, przymierz strój. Chodź tu, pokaż się Maju. No, widzę, że ci się podoba. Ten, jak wyglądam? No, mimo wszystko Maja może nie przywiązuje wagi, ale nawet ona jest kobietą, a nie miała na razie zbyt dużo strojów, to może kupisz sobie to. Kupiłaś, czy dopiero będziesz kupować? Kupować będziesz dopiero. Dobra, kupiliśmy. I może, kochana, byś jeszcze sobie wzięła tutaj jakiegoś pączka kupiła, bo jesteś mocno głodna. Zaraz zobaczymy. Czekoladowy, jagodowy, karmelowy, malinowy z cukrem, z cynamonem, z dżemem. Kup sobie z dżemem. Pączek z dżemem będzie. Możesz dwa kupić? Dobra, kup dwa, będziesz miała na później. I czy w wyposażeniu nam się znalazły pączki? Tak, są. To bardzo proszę, zjedz pączka z dżemem, kochana. A jakie my tu mamy nasiona? Tu mamy niestandardowe winogrona, kwiaty i owoce farmera są za sto dwadzieścia pięć, zioła farmera, rośliny letnie, niestandardowe owoce, niestandardowe warzywa. O, kup niestandardowe warzywa i niestandardowe owoce. A Sven zaczął pozować, jak widzę. No Sven, wszyscy wiemy, jesteś naprawdę prześlicznym simem.
Jestem bardzo zadowolona, że tak między tobą i Mają zaiskrzyło. Dobra, możesz sobie popozować, chłopie. Swoją drogą jestem ciekawa, powiedzcie mi, czy Sven i Maja powinni zamieszkać razem. Czy ty już zjadłaś tego pączka? I jeszcze chcieliśmy kupić to. No całkiem ładnie Mai w tym stroju, tak mi się wydaje. A ciekawe, czy można tutaj jeszcze kupić watę cukrową. Ciążowe zachcianki też można. To może sobie kup jeszcze różową watę cukrową. Też powinna chyba być w wyposażeniu. Zaraz popatrzymy. O, jest. Zjedz cukrową watę. Dobra, szkoda, że do tych budek można tylko zatrudniać sprzedawcę. Nie bardzo... A, poprawiło ci to trochę głód. Dobra. E, kupiliśmy już sporo rzeczy. To może będziemy się zbierać. O stylach tańca. A, Sven sobie wziął dżem i go zżera. Może były, można było się poczęstować tym dżemem. No my też moglibyśmy to zrobić. <laughs> Nie możemy sobie wziąć, ale... A jedz z chlebem jak weźmiemy. Przypuszczam, że to są na degustację. Skoro nie można ich kupić, to pewnie są do degustacji. Tak mi się wydaje. Dobra, i co? Ciekawe, czy ci się... O, pojawiły ci się talerze z dżemem. No to zjedz sobie jeszcze kanapkę z dżemem. Proszę bardzo. I będziemy wracać do nas. Postawimy sobie nasze robaczki. Będziemy mogli się... Opowiedz mu dramatyczną historię, kiedy on zjada słoik dżemu, ożywiona rozmowa. No, rozmawiaj o powiększeniu rodziny, bo właśnie to robicie. Super. O, Daria też wpadła do sklepu. Ciekawe, co kupi. Musimy sobie jakąś y, paczkę przyjaciół. O, jest też y, simeczka od Neristi. Bliźnięta? No, czyś ty zwariował? Sven, opanuj się. Jakie bliźnięta? My na jedno nie mamy miejsca. No, Sven, widzę, że tutaj od razu z grubej rury. Proszę cię, Sven, nie, nie kracz, u mnie bardzo często są bliźniaki. Wyjątkowo często. Mam jakąś klątwę bliźniąt, chłopiec, dziewczynka. Prawie w każdej serii, a wolałabym tutaj nie zaczynać od bliźniąt. Poentuzjazmuj się ogrodnictwem. Ty w takim tempie to będziesz jadła tę kanapkę z dżemem do jutra. Ale myślę, że to była udana wyprawa do sklepu. Dobra. Może byś tu jeszcze z kimś pogadała. O, może... A wy się jeszcze nie znacie. To się poznajcie. Zabawne powitanie. Sven, ty nie przesadzaj tutaj. Maja i Jaylin się chyba polubią. O, też super. Dobra, a teraz co?
Yafa.
Sven cię poprosił o zostanie, żebyś została jego dziewczyną? Mhm. No dobra, widać Sven od razu wziął na poważnie zabawne powitanie i zrób. No bardzo się cieszę, Sven. O, porozmawiaj jeszcze o imieniu dla dziecka, może to trochę za wcześnie. Dobrze się spędza z tobą czas, naprawdę lubię, gdy jesteś w pobliżu. Mam nadzieję, że twoje odczucia są podobne. No są. Jakby ci to Sven powiedzieć? Oczywiście, że są. Dobra, i pożegnaj. I wracasz do siebie, kochana. Już przydałoby się jeszcze, żebyś poszła skorzystać z toalety. To jeszcze się wybierzemy tutaj, bez Svena już może. Dobra, jesteśmy na miejscu. Czy tu można pogrzebać w śmietniku? Niestety nie. Yy, tutaj kto nam pracuje? Jordin. A, byliśmy już w tym klubie, jest tu toaleta. Chodź, kochana, skorzystaj. A może wymiotuj. Najpierw. W końcu jesteś w ciąży. No tu jaki sim. Mięśnie. No, brudna jest. Wieczór talentów. Chodź, pójdziemy się trochę zabawić. W eleganckim klubie? Nie no, Sven do eleganckiego klubu to nie pójdziemy. Możesz skorzystać? I bardzo cię proszę, umyj jeszcze potem zęby. I będziemy wracać do domu. Po drodze Maja jeszcze nurkowała w śmietniku i zobaczcie, znalazła rower. Chyba powinniśmy go mieć, ale może nie tutaj. Dobra, to teraz już faktycznie idź do domu, kochana, bo już jest naprawdę późno. A, będziesz jechała na rowerze. No dobrze. Nawet miałam ci kupić rower. Ale skoro sama sobie go znalazłaś... Maja wróciła już do domu. A czemu nie możesz opróżnić? No przecież masz kosz na śmiecie. No nic, napełnij wszystkie miski karmą, kochana. Zaczniemy od tego. Potem bym chciała, żebyś sobie jeszcze zjadła. Oczywiście wzięłaś z degustacji więcej. Tak jest. O, ktoś tam tu jeszcze coś zabrał. Dobra. A, siadłaś sobie na tej lodówce. No i dobrze, bardzo się cieszę. Zjedz sobie to. Czy coś tu możesz jeszcze zrobić? Chyba nie bardzo. Chciałabym jeszcze wystawić mm, te nasze robaczki. Zjadłaś, to jeszcze, kochana. A czemu dalej masz pięć? Zjedz jeszcze jedno, bo jesteś cały, masz też pączka. O, pączek się może nie psuje. O, jeszcze mamy do otworzenia. Otwórz paczkę nasion i otwórz paczkę nasion. Zaraz zobaczymy, co tu mamy. Mamy kukurydzę. To jest co? Kiwi. Mamy, to jest ziarno kakaowca, morele. Mamy kukurydzę, limonkę i trzcinę cukrową.
No wszystkiego tu na pewno nie posadzimy, ale myślę, że morele możesz posadzić i limonkę też możesz posadzić. Posadzimy też trzcinę cukrową i może kukurydzę. Chociaż kakaowiec też by się przydało. To jak zjesz, kochana, jesteś już wprawdzie dosyć zmęczona i jak to wszystko zrobisz, to podlejesz teren. Musimy mieć tutaj piękny ogród, wszędzie dużo kwiatów. Domek będzie malutki, ale ogród będzie duży. I byś, kochana, może pogłaskała naszego Wesleya, przytuliła i opieka nad zwierzętami, poproś o załatwienie. A czy ty możesz nawozić? Czemu nie możesz? A, bo nie masz jeszcze trzeciego poziomu ogrodnictwa, Maju. Teraz jasne. Postawiłam tu naszej Mai farmę owadów i myślę, że może hodowałabyś robale. Idź hoduj robale. Dobrze, pielęgnuj. Pozajmuj się trochę tymi robaczkami. O tak. Słodkie robaczki. I myślę, że będziesz szła zaraz spać, bo jest już bardzo późno. Wesley, czy możesz nie pić wody z kałuży? Maja, wygłoś mu kazanie. Tak, oduczył się picia wody z kałuży. Pięknie. Brawo, Wesley. Chciałabym, żebyś teraz mu dała przysmak w nagrodę. Mądry piesek. I jeszcze na koniec tego odcinka wejdziemy sobie na chwilę do kas, tylko może wyrzucisz zepsute jedzenie. Rower sobie schowa, a nie możesz? Jak nie posiadasz tego obiektu? Przecież to twój rower. Wchodzimy na chwilę do kas. I jesteśmy już na miejscu. Zobaczcie, tak Maja wygląda w nowym stroju. Uważam, że bardzo jej ładnie. Ale chciałabym jeszcze przejść do tamtego stroju, który miała. Tak jest. I możemy już sobie spokojnie zmienić kolor swetra. Tak, to będzie ten. I jeszcze w zimowym masz chyba to samo, a go uprałaś, bo byliśmy w pralni. Dobrze, kochani. Na tym będę kończyła dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Słyszymy się już niedługo. Dajcie znać proszę w komentarzach, czy Maja powinna zamieszkać ze Svenem, skoro spodziewają się już ich pierwszego dziecka. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Hej, hej!